Witam wszystkich. Ten film będzie o czterech ważnych rzeczach, które trzeba ogarnąć przed wyjazdem do Chin. I są to wiza, aplikacja Alipay, aplikacja WeChat oraz internet. Zapraszam. Pierwsza i absolutnie podstawowa sprawa do załatwienia jest to wiza. W Polsce jedynym miejscem, gdzie można aplikować o wizę, jest to Chińskie Centrum Wizowe w Warszawie. I ma to szczególne znaczenie w kontekście kolejek w oczekiwaniu na wizę i aby złożyć wniosek wizowy. Ja w centrum wizowym byłam dwa razy. Pierwszy raz byłam po południu, ponieważ tak mi doradzono, że po południu już nie ma kolejek. Natomiast poczekałam półtorej godziny i przyszedł pan urzędnik i stwierdził, że dzisiaj już więcej przyjęć nie będzie. Także musiałam przyjechać następnego dnia rano. Byłam tam około godziny 9:10, kolejka była już bardzo duża i też obawiałam się, czy będę przyjęta. Czekałam z półtorej godziny, po czym przyszedł pan urzędnik i rozdał kolejną pulę numerków, więc już wiedziałam, że będę przyjęta tego konkretnego dnia. I to było tylko połowa sukcesu, ponieważ cały ten proces tego dnia oczekiwania na wizę zamknął się w około 7 godzinach. I teraz wyjaśnię, dlaczego tak długo to trwało. Po pierwsze, jest to jedyne centrum wizowe w Polsce, więc cała Polska, wszyscy ludzie, którzy chcą pojechać do Chin, muszą przyjechać do Warszawy, a przynajmniej jedna osoba z upoważnieniami i aplikować o wizę dla siebie i ewentualnie rodziny. I tak też w tej kolejce były osoby z Gdańska, spod Wrocławia, bardzo wielu różnych miejsc i były też osoby z Ukrainy. I teraz dlaczego? Zlikwidowano na Ukrainie chińskie centrum wizowe i osoby, które z Ukrainy chcą pojechać do Chin, też muszą przyjechać do Polski, żeby złożyć wniosek wizowy. W moim przypadku ma to takie przełożenie, że podczas oczekiwania w kolejce spotkałam bardzo przyjemnych ludzi, z którymi mogłam rozmawiać i dużo się dowiedziałam na temat rzeczy niezbędnych do załatwienia przed wyjazdem do Chin. I tu też serdecznie pozdrawiam Dimę z Kijowa. Inną osobą, którą spotkałam, to była Riva i też mi sprzedała wiele ciekawych informacji podczas tych długich 7 godzin oczekiwania, którymi się też podzielę. Dziękuję Ci bardzo. Wiem, że też w tej chwili jesteś w Chinach i zwiedzasz Pekin razem ze swoją rodziną. Korzystając z tego, że spotkałam i Rivę, i Dimę, dowiedziałam się, że absolutnie aplikacją, bez której nie da się przeżyć w Chinach, jest aplikacja Alipay. Jest to aplikacja, która umożliwia bardzo wiele rzeczy.
łącznie z płaceniem, zamawianiem taksówki, opieką medyczną, wyszukiwaniem różnych informacji. Bardzo użyteczna rzecz. Ja osobiście używam jej póki co do płacenia, ponieważ, i tu uwaga, w Chinach nie bardzo można płacić gotówką. Raczej jest to kraj o bardzo dużym stopniu rozwoju cyfryzacji, technologii, więc gotówką to tak w bardzo niewielu miejscach można płacić. Alipay działa bardzo dobrze, jest bardzo użyteczny. Zapamiętajcie, należy koniecznie ściągnąć to w Polsce, żeby już mieć ten święty spokój, bo z podpięciem kart też bywa różnie. Jeśli chodzi o płatności, to polecam dwie karty do podpięcia pod Alipay. Jest to karta Revolut, dość znana i bardzo łatwo mi akurat udało się ją podłączyć do Alipaya. Natomiast mówią, że karta Wise jest o wiele lepsza, ponieważ ma korzystniejszy przelicznik ze złotówek na tutejszą walutę. Natomiast ja osobiście miałam bardzo duże problemy z kartą Wise, ponieważ mimo że w moim akoncie widniało nazwisko z polską literą, natomiast na karcie już operator nie napisał tej polskiej litery. I dla Alipaya są to dwie różne osoby, dlatego też karty Wise nie mogę podłączyć, nie mogę z niej korzystać w Chinach póki co. Trzecia aplikacja niezbędna do ściągnięcia przed wyjazdem jest to WeChat. Powiedziałabym, że jest to odpowiednik naszego WhatsAppa, tyle że ma o wiele szersze spektrum działania, czyli służy nie tylko do dzwonienia i wysyłania wiadomości tekstowych, ale również można tutaj podłączyć swoje karty kredytowe, płacić to aplikacją, można też nią zamawiać taksówkę, korzystać z usług medycznych i ma wiele różnych innych możliwości, o których ja jeszcze w tej chwili nie wiem. Natomiast co jest pewne i czym się chcę podzielić? Po ściągnięciu aplikacji WeChat na swój telefon musicie zostać potwierdzeni przez inną osobę, która korzysta już z WeChata ponad pół roku. Odbywa się to w ten sposób, że ściągacie swój QR kod i ta druga osoba skanuje wasz QR kod, potwierdzając waszą tożsamość. I jest jeszcze jedna ważna sprawa. Osoba potwierdzająca może dokonać potwierdzenia tylko jednej nowej osoby miesięcznie. To też jest ważna informacja. Ostatnia sprawa do załatwienia, bardzo ważna dla nas Europejczyków, jest to internet. Trzeba wiedzieć, że w Chinach wielki brat czuwa i dostępu do Facebooka, YouTube'a, Gmaila czy poczty służbowej w Outlooku nie będzie. Żeby umożliwić sobie dostęp do takich zasobów, trzeba przed wylotem wykupić VPN-a. I bardzo ważne, trzeba to zrobić w Polsce. Najlepiej dzień bądź 2 dni przed wylotem, tak żeby ten okres korzystania z VPN-a był jak najdłuższy.
Ja osobiście wykupiłam VPN-a Astrila, jestem zadowolona, działa bez zarzutu, ale też słyszałam opinię, że bardzo dobrze sprawdza się VPN Nord bądź Express. Ja właśnie jestem w północno-wschodniej prowincji Liaoning, miasto nazywa się Jingzhou. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do śledzenia strony kanału, będzie więcej relacji o Chinach, a póki co wyjaśniam, co się dzieje za moimi plecami. Przebywam aktualnie w stołówce studenckiej, jest właśnie pora lunchu i dlatego wielu studentów przyszło na obiad. Pozdrawiam! I jeszcze mały update. Po kilku dniach pobytu dopiero opanowałam, jak kupuje się kawę w Chinach. Nie jest to takie proste, trzeba mieć aplikację. Bardzo mało osób mówi po angielsku, trudno się dogadać, ale mam, kupiłam, piję i pozdrawiam serdecznie jeszcze raz.